Dojrzewanie. Każdy z nas zna to z własnego doświadczenia. To taki życiowy roller coaster, który przeczołga nas od góry do dołu, nauczy nas życia i pokory, ale przede wszystkim, na który każdy z nas dostanie bilet w jedną stronę, bez względu na to, czy tego chce, czy nie. Dojrzewanie to też taki trochę jakby rejs dzikich emocji, nowych doznań, trudności i nieoczekiwanych wyzwań, przed którymi stawia nas świat. Każdy z nas pisze swoją własną historię. I każdy z nas może już tą historię ma napisaną. Ale łączy nas kilka wspólnych podobieństw. Każdy z nas na sto procent kłócił się kiedyś z rodzicami o głupoty, które dla nas w tamtym momencie miały ogromne znaczenie. Zażarcie staliśmy przy swoim i nie dawaliśmy sobie niczego powiedzieć. A pozornie głupie i często niebezpieczne pomysły przychodziły nam do głowy codziennie. Pamiętam, gdy miałem jedenaście lat, postanowiłem pójść na koncert z moimi znajomymi. Nie zdawa-, nie zdawałem sobie jednak sprawy, z jakich potencjalnych zagrożeń może takie wyjście się narodzić. Wiedziałem to, że dzieci są porywane, molestowane czy gwałcone. Jednak dla mnie była to w tamtym momencie abstrakcja i w sumie to nie wierzyłem w to. Rodzice oczywiście nie pozwolili mi na to pójść, a ja uważałem ich za okropnych ludzi, którzy w ogóle mnie nie rozumieją i nie chcą, żebym czerpał z życia przyjemność. Pewnie nie jedna osoba z was kiedyś też tak uważała i uważała swoich rodziców za mega wkurzające osoby. Ale kto tak naprawdę zawinił w tym wszystkim? Kogo? Kogo? Kogo winą są te wszystkie kłótnie, nieporozumienia i sprzeczki? Dziecka, nastolatka czy może rodzica? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nikogo z wymienionych. No ale jak to powiecie? Przecież... No kto? No kto może być w tym, w tym wszystkim problemem? No, odpowiedź jest prosta. Jest on tutaj, w naszej głowie. Jest to nasz mózg. Mózg człowieka rozwija się od tyłu do przodu. Tylnie jego części odpowiadają za koordynację wzrokową, ruchową i zmysłową. Środkowe jego części zaś rozwijają się w troszkę późniejszych latach życia człowieka i odpowiada-, odpowiedzialne są między innymi za emocje. Zaś na końcu naszego dojrzewania rozwija się część mózgu zwana płatem czołowym. Jest on odpowiedzialny za między innymi działanie, osąd, wygląd, kontrolę odruchów, abstrahowanie, planowanie, samoświadomość i Zdolność do oceny ryzyka. To właśnie ta część mózgu sprawia, że nastolatkowie często nie widzą zagrożenia w swoich działaniach i nie odczuwają strachu przed wykonaniem danej czynności. Szacuje się, że ta część mózgu rozwija się aż do dwudziestego pierwszego roku życia. Sprawia to, że nasi rodzice w wieku trzydziestu, czterdziestu czy pięćdziesięciu lat widzą i dostrzegają większe zagrożenie niż my. W dodatku na to, że nasz nastoletni mózg rozwija się od tyłu do przodu, wpływa, oprócz tego, wpływa jeszcze, e, jedna rzecz. Wiecie co? Pomyślcie chwilę, ja przytoczę jeszcze jedną krótką historyjkę. Na pewno każdy z was się kąpał. Bynajmniej tak zakładam. Każdy z nas zna to nieprzyjemne uczucie, kiedy jest nam zimno, jesteśmy mokrzy po kąpieli i jedyne, o czym marzymy, to osuszenie się, wskoczenie w ciepłą piżamę i do łóżka. Każdemu z nas w takiej sytuacji zdarzyło zostawić ten nieszczęsny ręcznik na krześle, fotelu, czy po prostu na podłodze. Często później zapominamy o tak błahej rzeczy, jaką jest mokry ręcznik na podłodze. Zaś nasi rodzice u, widzą tutaj wielki problem. I wtedy pojawia się gadka. Traktujesz dom jak hotel? Nie szanujesz swoich dzieci? Mhm. Wszyscy to znamy. Ale... I tak zaczyna się trzecia wojna ręcznikowa. Napisał Dean Burnett w swojej książce jak, dla, dlaczego rodzice tak cię wkurzają i co z tym zrobić. Ale tu nie chodzi tylko i wyłącznie o ręcznik, prawda? Jest mnóstwo innych przykładów, jak talerz, którego nie odnieśliśmy do kuchni, czy skarpetka, która leży przy naszym łóżku od tygodnia, albo ta nieszczęsna szklanka lub kilkadziesiąt szklanek w naszym pokoju, z których korzystamy. Korzystamy. No i co się dzieje? Bo nasi rodzice robią z tego ogromny problem, a my tak naprawdę tego nie zauważamy. Tutaj zadajemy sobie pytanie, czy w ich mózgu doszło do jakiejś awarii? Czy oni w ogóle myślą świadomie? O co im chodzi w ogóle? No i odpowiedź znowu jest bardzo prosta. Bo to nie ich mózgi się rozwijają, tylko nasze. No Niestety. Pamiętacie jeszcze pytanie, które zadałem wam kilka minut temu? Tym jeszcze jednym ważnym aspektem jest pojemność naszego mózgu. Można ją porównać do waszego smartfona czy dysku twardego. Na potrzebę tego wystąpienia załóżmy, że nasz mózg ma pojemność stu gigabajtów. W przeciągu pierwszych pięciu lat naszego życia nasz mózg zapełnia ponad połowę tej pojemności. Kiedy uczymy się podstawowych rzeczy, podstawowych czynności typu jedzenie, śmianie się, wyrażanie emocji, czy po prostu nawet takie proste czynności jak mówienie, czy życie w społeczeństwie, Podczas tych, podczas nauki tych właśnie umiejętności nasz mózg zapisuje praktycznie każdą informację nową, aby w przyszłości potencjalnie móc ją wykorzystać. Jednak w czasie naszego rozwoju przychodzi taki moment. I tak, zgadliście? Jest to znowu okres dojrzewania. Jest to moment, w którym nasz mózg praktycznie w stu procentach jest już zapełniony. W tym momencie nasz mózg zaczyna się upgrade'ować. E, tak jak telefon, tylko z jedną dużą różnicą. Nasz mózg nie wyłączy się, bynajmniej w większości przypadków, <laughs> tak jak telefon, na kilka minut, aby później magicznie zacząć działać ze stuprocentową mocą. Dlatego ten proces może trwać w naszych mózgach latami. Um, <laughs> podczas tego całego procesu nasz mózg y, dorasta i w wieku mniej więcej siedmiu sześciu lat nasz mózg osiąga dziewięćdziesiąt pięć procent wielkości mózgu dorosłego człowieka. I takie proste czynności, proste wspomnienia, jak na przykład oglądanie bajek czy jedzenie śniadania, są po prostu z niego usuwane, aby zrobić miejsce na nowe, takie jak delta, gdzie leży Korea Południowa i jaki właśnie yy, ma, jaką ma stolicę. W tym momencie nasz mózg nie dość, że jest zajęty oczyszczaniem się z niepotrzebnych plików, to w dodatku cały czas przybywa mu nowych informacji. Działa on na najwyższych obrotach i taki głupi przykład jak ręcznik na podłodze czy kubek totalnie go nie interesuje. I umyka mu, naj, naj, najzwyczajniej mu umyka. Zaś w pełni rozwinięte mózgi naszych rodziców z niewiadomego, z niewiadomego powodu bardzo się tym interesują i robią nam wielki problem z tego nieszczęsnego ręcznika. Dean Barnett w książce, o której już mówiłem, wspomniał: kłótni z rodzicami nie da się całkowicie uniknąć, bo stanowią nieodłączną część dojrzewania. I miał on najświętszą rację. Nie da się tego uniknąć w stu procentach, ale zawsze możemy spróbować. Podsumowując, okres dojrzewania to okres wielu zmian, nie tylko na zewnątrz, czyli w naszym ciele, ale również tutaj, w naszej głowie, które wpływają na to, jak się zachowujemy, odczuwamy czy postępujemy. I teraz krótkie przesłanie do rodziców. Pamiętajcie o tym, no i próbujcie zrozumieć swoich nastolatków, bo wy też kiedyś byliście w naszej sytuacji. Dziękuję bardzo.